Mnożenie ułamków dziesiętnych. Żeby wykonać takie mnożenie, po pierwsze trzeba dobrze znać tabliczkę mnożenia, po drugie zapisać prawidłowo przykład i po prostu pomnożyć. Jak mnożymy ułamki dziesiętne? Otóż przepisuję sobie ten przykład. Zawsze mnożę w ten sposób, że ustawiam liczbę od tyłu, żeby linia z tyłu ta była równa. I teraz wykonuję mnożenie tak najnormalniej w świecie, jak mnożyliśmy zawsze do tej pory w działaniach pisemnych. 4 razy 2, 8, 4 razy 4, 16 i pamiętamy, że 1 dalej. 4 razy 0 to jest nie 4, tylko 0. I jeszcze plus 1, tą jedynkę na górze dodajemy, czyli 1. Teraz zliczam, ile jest miejsc po przecinku. Miejsc po przecinku są 2, tu też je obliczam i stawiam od tyłu ten przecinek. Ponownie wykonuję następny tym razem przykład i również przepisuję w ten sposób, aby tył miał linię równą. 5 razy 1 to 5, 5 razy 0 to 0, nie 5, 5 razy 1 to 5. Mamy jedno miejsce po przecinku, czyli od tyłu odliczam jedno miejsce po przecinku. Podpunkt C. Już troszeczkę jest dłuższy ten przykład, bo są dwie liczby. 1 razy 1 to jest 1, 1 razy 0 to jest 0. Pamiętamy, że wówczas robimy schodek, żeby się nie pomylić. 0 razy 1 to jest 0, 0 razy 0 to jest 0. Dodajemy te liczby i mamy 1, 0, 0. Odliczamy, ile było miejsc po przecinku. Jedno, drugie, a więc od tyłu. Jedno, drugie, hops. Następny przykład. Również zapisuję odpowiednio. I teraz 4 razy 5 to 20 i 2 dalej pamiętamy. 4 razy 0 to 0 plus 2 to po prostu 2. I mogę już je wykreślić, bo nie jest potrzebne. 0 razy 5 to jest 0, pamiętamy o tym schodku. I 0 razy 0 to jest 0. Dodajemy 0, 2, 0, raz. Dwa miejsca po przecinku od tyłu. Raz, dwa, hop. Następny przykład. Linia tylna równa. 2 razy 3, 6, 2 razy 2, 4, 2 razy 0, 0, schodek, ciach, 0 razy 3, 0, 0 razy 2, 0, 0 razy 0, 0. Dodajemy 6, 4, 0, 0. Miejsc po przecinku było raz, 2, 3. Od tyłu odliczam. Raz, 2, 3. Przecinek, hop. Następny przykład.
2 razy 2, 4. 2 razy 8, 4, 8, przepraszam. 2 razy 0, 0. Schodek 0 razy 2, 0. 0 razy 4, 0. 0 razy 0, 0. Schodek. I teraz trzecia liczba. 0 razy 2, 0. 0 razy 4, 0. 0 razy 0, 0. Pamiętajcie o dobrym podpisaniu, prawidłowym, bo inaczej nie wyjdzie. 4 dodajemy nic tu, 8 dodajemy nic tu, 0, 0 i 0. To jest dodawanie. I podpisujemy przecinek odpowiednio. 4 miejsca. Raz, 2, 3, 4, a więc przecinek staje tu. Teraz mi jest łatwiej zapisać dłuższą liczbę na górze, w związku z tym ja w ten sposób sobie zapiszę, bo tak mi jest po prostu łatwiej. I teraz 3 razy 1 to 3, 3 razy 0 to 0, 3 razy 3 to 9 i 3 razy 3 to 0. Oczywiście nie będzie błędem, jeśli zapiszecie zupełnie inaczej. Odliczam 3 miejsca po przecinku, bo tyle ich było. Raz, 2, 3 i mamy tę liczbę już wykonaną. To działanie wykonane. 0, 0, 1. Ja tradycyjnie spróbuję w ten sposób, bo mi jest łatwiej, czyli od dłuższej liczby zaczynam mnożenie na górze zapisując, bo tak mi jest po prostu łatwiej. Mnożenie wykonujemy w ten sposób, że 1 razy 3 to 3, 1, 3 razy 0 to 0, 3 razy 0 ponownie 0, robimy schodeczek, 0 razy 1 0, 0 razy 0 0, 0 razy 0 0. I mamy dodawanie 3, 0, 0, 0 przecinków. Raz, 2, 3. 3 miejsca po przecinkach. Raz, 2, 3, hop. I to już koniec. Dziękuję.